Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie widz w komentarzu, jak powiedzieć właśnie wracam z miasta, tak? Czyli na przykład jadę sobie samochodem, byłem na zakupach, czy załatwiałem jakieś tam sprawy urzędowe, ktoś do mnie dzwoni i się pyta, co tam robisz? Ja mówię, no właśnie wracam z miasta. No i co tam powiedzieć? Town? City? Czy the city? Czy the town? A może downtown? No oczywiście znowu będzie różnica między brytyjskim a amerykańskim. I właśnie zauważcie, że jeżeli ktoś powie, że wracam z miasta, albo też jadę do miasta, tak? A, jutro jadę do miasta, chcesz coś? To ta osoba nie ma na myśli jakby konkretnego miasta, tylko ona to mówi w sensie, że jutro jadę do centrum. I uwaga, w takim kontekście najlepiej jest użyć town. Nie city, chyba że powiecie city center. No ale ze słowem center pasuje też town. Innymi słowy mamy town jako centrum, the city center, no i the town center. No ale jeszcze mamy wersję amerykańską, czyli downtown, czyli lekkie pomieszanie z poplątaniem. Ok, zapraszam przed ekran, przygotowałem Wam różne przykłady. Na początek, moi drodzy, może jeszcze sobie powiemy, jaka jest różnica między town a city. Często też pytacie. No i na ogół uczniowie myślą, wiedzą, że town to jest coś mniejszego, czyli miasteczko, a city to jest coś dużego, czyli duże miasto typu Kraków, Wrocław i Warszawa. Tak, słuchajcie, rzeczywiście jest, ale w brytyjskim. I tu słownik nawet mówi tak, że town to jest smaller than a city, czyli mniejszy od miasta, and larger than a village, ale większy niż wieś. Ale village to jest wieś głównie w brytyjskim. No bo po amerykańsku wieś to jest właśnie town. Innymi słowy town po brytyjsku to jest miasteczko, a po amerykańsku to może być wieś. I o tym też mówi Longman. Proszę bardzo, w piątym znaczeniu town znaczy village w American English. No i mamy przykład.
Rowayton is a small town of around 4,000 people.
Tak, czyli to musimy przetłumaczyć, że Rowayton to jest mała wieś licząca około 4000 mieszkańców. Ale oprócz tego bardzo ważna rzecz, czyli town to jest miasteczko, city to jest miasto, ale oprócz tego town używamy w pewnych zwrotach i niekoniecznie tyczących się tylko miasteczka, ale również miasta. Zobaczcie na czwarte znaczenie. Town to jest where you live, czyli miejsce, gdzie mieszkasz, i zobaczcie, co mówi Longman. Town or city.
Tak? Czyli to może się tyczyć też miasta. Bo to są pewne zwroty. Czyli na przykład out of town, poza miastem, to nie oznacza, że poza miasteczkiem. Ja też tak mogę powiedzieć, mówiąc o swoim mieście Krakowie, bo to jest jakby taki zwrot, out of town. Choć jest to chyba głównie, wydaje mi się, amerykańskie. I zobaczcie jeszcze, co wytłuścił słownik Oxfordu. Bardzo ważna rzecz, tak? Czyli najpierw to mamy w pierwszym znaczeniu town jako miasteczko, czy tam małe miasto. I live in a small town. I zobaczcie, że jest policzalne, czyli e. I on to wytłuścił. In a town. W mieście. Bo mamy też zwrot in town, czyli bez e. Proszę bardzo, i on to też wytłuścił, żeby tego nie mylić, bo to znaczy na mieście. My powiemy chyba na mieście, czyli w centrum. Mom's in town doing some shopping, tak? Czyli mama jest na mieście, powiemy, i robi jakieś tam zakupy. Czyli to są ważne sprawy. Ok, moi drodzy, czyli jeszcze raz dzisiaj sobie powiemy, jak powiedzieć jadę do miasta, w sensie do centrum, czy też właśnie wracam z miasta, czyli w centrum. Czyli jeszcze raz, miasto jako centrum to town, po prostu town, albo town center i wtedy jest razem z the. Tutaj nie ma żadnego rodzajnika, czy tam przedimka. Czyli the town center, albo jeżeli większe, no to city center. Natomiast w amerykańskim mówimy downtown. Nieważne, czy małe miasteczko, czy duże miasto. I w takim sensie jako centrum właśnie nie mówimy the city, że jadę do miasta. Muszę powiedzieć, jeżeli chcę użyć słowa city, no to city center. Bo na przykład the city i piszemy z dużej litery, to jest to centrum finansowe w Londynie. Ok, no to jak powiedzieć właśnie wracam z miasta? Oczywiście co do wracania mamy różne czasowniki, na przykład return albo come back. Return brzmi bardziej formalnie, więc w języku codziennym, nie wiem, jakby ktoś do mnie zadzwonił, jakiś kolega, to ja nie powiem return, bo to brzmi zbyt formalnie, mimo że gramatycznie jest ok. Po prostu użyję come back. Ale gwiazdeczka mimo wszystko, bo nie powiem from the city, bo to nie znaczy, że ja wracam w sensie właśnie z centrum miasta. Wszystko gramatycznie ok, ale to zdanie jest nienaturalne. Z centrum miasta, to co przed chwilą w Longmanie było, było in town, tak, czyli bez przedimka. Nie było in a town, czyli in, czy też in the town. I dokładnie tak samo jak tu używamy bez przedimka i bierzemy town jako centrum. Czyli I'm just coming back from town, ok? Bez przedimka i to znaczy z centrum. Oczywiście mogę powiedzieć, że wracam do domu, czyli coming home. Można dodać back, ale tu już nie trzeba. Tu trzeba coming back. Natomiast tutaj I'm just coming home from town.
Jeżeli to jest duże miasto typu Kraków, no to okej, możecie powiedzieć centrum miasta, czyli używając słowa city, ale właśnie razem center, the city center, nie samo miasto, czyli the city, bo to jest nienaturalne. I oprócz tego, że wracam, bardzo ładnie jest powiedzieć, że jestem w drodze. U nas w drodze brzmi może tak troszeczkę nienaturalne jak na język codzienny, natomiast u nich to brzmi bardzo naturalnie. Czyli coming back albo on my way home, to oba zwroty są bardzo naturalne. Oni uwielbiają mówić on my way. Czyli I'm just on my way home from. No i znowu, jeżeli duże, to the city center. Jeżeli małe, no to from town. From town, to znaczy do dużego miasta też możecie ewentualnie powiedzieć from town. No ale jeżeli chcemy podkreślić, że to jest naprawdę duże miasto typu Kraków, Wrocław i tak dalej, no to może lepiej the city center. Natomiast w wersji amerykańskiej, gdybyśmy w ogóle powiedzieli centrum miasta, to powiedzielibyśmy city center, ale tak pisane, czyli uwaga, po brytyjsku jest najpierw ry, potem e, po amerykańsku najpierw e, a potem ry. Ale to i tak nie będzie naturalne po amerykańsku, bo oni tak po prostu nie mówią. Dla nich centrum, nieważne jakiego miasta, dużego czy małego, to jest downtown. Czyli Amerykanin powie I'm just coming back from downtown. No i tak w ogóle mówią, że pracuję w centrum, I work downtown. Zobaczcie, nie ma w centrum. Czyli to nie jest do końca rzeczownik, bardziej to jest przysłówek. I work jakby gdzie? Downtown. But I live in the suburbs, tak? Ale mieszkam na przedmieściach. Czyli pracuję w centrum, ale mieszkam na przedmieściach. Czyli gdybyśmy tę wersję amerykańską przełożyli na brytyjski, no to musimy powiedzieć w centrum, jeżeli duże, no to the city center, jeżeli mniejsze miasteczko, no to the town center, tak? Czyli tylko musimy powiedzieć w. I work in the city center albo I work in the town center. No i teraz chcę powiedzieć, jadę do miasta. No to Amerykanin powie, że na przykład muszę jechać do miasta później. I have to go downtown. Zobaczcie, nie ma do. I have to go downtown later. Natomiast Brytyjczyk, miasto w sensie centrum, nie mam na myśli jakiegoś konkretnego miasta z nazwy, no to I have to go into town. I musi być into town, a nie to town i o tym za chwilę. I kolejny przykład amerykański. The hotel is situated 2 miles north of downtown, tak? Czyli 2 mile na północ od centrum. No to tak będzie po amerykańsku, a tutaj jest ewidentne centrum miasteczka, więc town center, jeśli duże city center. Tu samo town nie będzie pasowało, bo tu jest stricte 2 mile od samego centrum miasta, czyli city center.
Przed chwilą było, że pracuję w centrum, czyli po amerykańsku I work downtown i to samo jest mieszkam w centrum, bez żadnego przyimka. We live downtown po amerykańsku, natomiast po brytyjsku we live in the town center albo in the city center, jeśli większe. Ok, moi drodzy, czyli wracaliśmy z miasta, no to teraz jedziemy do miasta, jechać do miasta i to, co mówiłem przed chwilą, musi być go into town. Taki jest po prostu zwrot. Jechać w sensie do centrum miasta i bez przedimka, czyli nie ma a, nie ma the. I teraz nie możecie powiedzieć tak, go to town, jechać do miasta, chociaż logika nam tak podpowiada, ponieważ to jest po prostu zwrot. Jest taki zwrot, go to town i to nie ma żadnego powiązania z miastem. To znaczy zaszaleć. Czyli przykładowo I went to town on, bo jeżeli mówię z czym zaszalałem, tutaj akurat z kupnem rzeczy, no to dodajmy on, czyli przyimek, a po przyimku, jeżeli padnie czasownik, musi mieć inga. Czyli I went to town on buying things for my new flat yesterday, tak? Czyli zaszalał, kupując przeróżne rzeczy do mieszkania, czyli po prostu w sensie wydał kupę pieniędzy. Natomiast tu podobne zdanie, czyli tu jest I went to town, a tu jest I went into town. No to to traktujemy jakby dosłownie, że pojechał do miasta, w sensie do centrum. Po co? To buy, aby kupić, tak? Bo ten zwrot wymagał on i po przyimku in, a ten, tu nie jest żaden zwrot, tu jest po prostu jechać do miasta, aby kupić, a po aby, po to dajmy bezokolicznik, czyli tu jest on buying, a tu jest to buy. Czyli I went into town to buy things for my new flat yesterday. Ale to jest oczywiście wersja brytyjska. Amerykanie użyją znowu downtown. No i w czasie przyszłym I went downtown bez przyimka i bez przedimka. I teraz uwaga, ważna sprawa, co mam zrobić, jeżeli użyję jakąś tam nazwę miasta. Czyli pamiętajcie, jeżeli jadę do centrum, to mam użyć into. I to samo jest tutaj. Jeżeli chcę powiedzieć, że jadę do centrum Warszawy, to mówię into. I'm going into Warsaw tomorrow, tak? Czyli ta osoba mieszka gdzieś w Warszawie, gdzieś może pod Warszawą, na przedmieściach. Czyli jedzie z domu, z tego powiedzmy domu na przedmieściach do centrum. Natomiast jeżeli użyjecie takiej klasycznej wersji, czyli do, I'm going to Warsaw tomorrow, to na przykład z Krakowa. To jest wyjazd po prostu z miasta do innego miasta, czyli na przykład z Krakowa do Warszawy, a nie, że jadę do centrum Warszawy, tak jak tutaj jest w tym drugim znaczeniu. Natomiast gdybym jechał z miasta do miasta, czyli na przykład z Krakowa do Warszawy i chciałbym podkreślić, że do centrum Warszawy, no to powiem I'm going to the center of Warsaw tomorrow.
Ok, moi drodzy, i na koniec pamiętajcie to, co mówił Longman, że town może też oznaczać miejsce, gdzie mieszkasz. Nieważne, czy to jest town, rzeczywiście, czyli miasteczko, czy to jest city, czyli duże miasto. Czyli przykładowo Tom left town about an hour ago, tak? Czyli wyjechał z miasta godzinę temu, so he should be at the farm by now, czyli jak do tej pory już powinien być na farmie. I'll be out of town for about a week, tak? Będę poza miastem przez około tydzień. To jest jakby zwrot out of town, bez przyimka, znaczy bez przedimka. Guess who's in town? Tom's sister, tak? Czyli zgadnij, kto jest jakby w mieście, w naszej miejscowości, kto przyjechał do nas. Siostra Tomka. No i oczywiście oprócz tego mamy pewne konteksty, które wiążą się właśnie albo z town, albo city. Pewnie kojarzycie zwrot hustle and bustle, tak? Tłumaczymy to zgiełk. No zgiełk kojarzymy z miastem i tutaj po prostu trzeba użyć city. To jakby nie pasuje ze słowem town, bo town to jest raczej miasteczko, czy nawet tak jak Amerykanie mówią wieś, czyli tam zgiełku raczej nie ma. Czyli I can't stand the hustle and bustle of the city, tak? Czyli nienawidzę zgiełku miasta. I tu nie mamy na myśli jakiegoś konkretnego miasta. Ogólnie miasta w stosunku do wsi. No i na koniec jakiś przykład od native speakera, jeśli chodzi o ten właśnie zwrot, o który prosił widz, czyli jak powiedzieć wracałem z miasta, mamy właśnie coming back from town. Najbezpieczniejsza, najfajniejsza wersja. I tu akurat pani mówi, że w czasie przeszłym wracali z miasta and Guy, czyli chłopak o imieniu Guy, got this big giant burger, czyli kupił sobie tego dużego, olbrzymiego burgera. Posłuchajcie.
We were coming back from town. Guy got this big giant burger. The boy.
Jeszcze raz.
We were coming back from town. Guy got this big giant burger.
Dzięki. Trzymajcie się.